Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony undec, witam was bardzo serdecznie w kolejnym unboxingu Pixelboxa na moim kanale. Moi drodzy, ja to nagrywam oczywiście jeszcze w czerwcu, natomiast wy to zobaczycie pewnie na początku lipca. Kurier do mnie przytuptał, w ogóle słuchajcie, zmienił się pan kurier. Jak zawsze wam mówiłem, że mam znajomego kuriera, tak od kilku Pixelboxów, nie wiem, dwóch, trzech, już ktoś nowy doręcza mi paczki, także teraz tego pana nie znam, ale mam Pixelboxa, słuchajcie, doszedł w całości i tym razem nie jest nigdzie poniszczony, pognieciony, nie ma żadnych formularzy zgłoszeniowych, żeby odesłać w razie czego, więc słuchajcie, jest. To ja się zabieram od razu odpakowanie i tutaj mamy oczywiście naszą kochaną, cudowną fokę, która nam mówi, że wszystko jest dobrze i to jest Seal of Approval, więc zgadza się i nie została naruszona plomba. Dobra. Ja oczywiście, słuchajcie, jakby tradycji miało być zadość. Nie pamiętam oczywiście tytułu Pixelbox, w sensie tytułu, tematu przewodniego Pixelboxa czerwcowego. Kojarzy mi się coś, że... Znaczy, magia chyba niekoniecznie. Retro? Nie, nie, nie pamiętam, słuchajcie, nieważne. A, jeszcze tu. Oh mein Gott, to jest... Czekaj. Dobra. Mam. Moi drodzy, następuje teraz otwarcie. La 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 la. I mamy niebieską folię. I oczywiście moja kariera, <laughs> moja kamera szaleje podczas otwierania. To jest już standard, kolory się zmieniają, ale wy to kochacie, kochajcie mnie mocno. Dobra, mamy tą oczywiście folijkę cudowną. I koszulka jest czarna. Aaaa, proszę o koszulki w kolorze jasnym, takie jak te, żeby nie było widać cześka sierści. Dziękuję. O wachlarz. Jezus, kubek z Dragon Balla. Słuchajcie, jest hit. Dobra, a gdzie jest ta karteczka taka? Ale ten... Premium large... Jo, dobra, jest super. Tylko ja musiał kartkę, co by przeczytać. Ale tu chyba nie ma. Ej, nie dali mi karteczki? Słuchajcie, nie dali mi karteczki. Więc ja wam opowiem, co w tym Pixelboxie znajdziemy tak pokrótce, zaraz oczywiście pokażę. Drogi geeku, uwaga, improwizacja, bo nie ma tej kartki nigdzie. Może się gdzieś w koszulkę zakręciła, ale... Nie no, nie ma. Dobra, to ja wam opowiadam po mojemu i zobaczymy. To będzie chyba Pixelbox Anime, tak mi się wydaje. Więc tak, drogi geeku, w czerwcowym Pixelboxie i Pixelbox Tease, nie Tease, Mini, Pixelbox Mini znajdziesz super cudowny wachlarz z anime Naruto. Tyryryryryry, możesz się nim powachlować i zrobić sobie świetny wiatr na twarzy. Oprócz tego dodatkowo znajdziesz super premium szklankę z Dragon Balla ze wszystkimi kulami. Jest ona Szklana, duża i bardzo poręczna i wydajna. Także mamy też szklankę. Oprócz tego, drogi geeku, w tym czerwcowym Pixelboxie znajdziesz jeszcze figurkę pana w garniturze z jakimś czymś. I on jest z Tokyo Ghoul albo coś takiego. Nie znam anime, ale geeku, nie przejmuj się. Jest i figurka. <laughs> Słuchajcie, jedziemy dalej. Drogi geeku, w tym Pixelboxie i Pixelboxie Mini, być może, nie wiem, czy Pixelboxie Mini też, znajdziesz jeszcze coś dziwnego, co smok, tu jest też Dragon Balla, smok z kulą i te sprawy. Jeżeli chcesz, to sobie powieś, niech ci dynda, drogi geeku. <laughs> I drogi geeku, ostatnia rzecz, jaką możesz znaleźć w tym Pixelboxie czerwcowym, jest koszulka czarna. Tylko wam powiem, czy jest rozmiar XL, już tak, bo ostatnio było XXL. Także była sugestia od Pixelboxa, od drużyny załogi, że undec musi być slim. Ja wam tylko... Jest XL. Także koszulkę zobaczymy na końcu. Nie wiem jaka jest, a zacznijmy, słuchajcie, sobie po kolei, tak jak tutaj się wyciągało to. Ale wiecie, co zauważyłem? Że nie ma w tym Pixelboxie ani naklejki, ani przypinki i nie ma też kartki. Nie wiem, co się podziało, ale ze szklanki jest... Jezus, Jezu, ona jest cudowna. Czy ona będzie świeciła? Hand wash only with warm water. Aha, nie mogę tego... Znaczy i tak nie mam zmywarki. Nie wiem, czy ktoś jeszcze nie ma zmywarki oprócz mnie. Ja mam tak małą kuchnię. W sensie ona jest taka długa, ale jest wąska, więc ja nie mam tej zmywarki gdzie wcisnąć, więc ja zmywam tradycyjnie, słuchajcie. Nie wiem, czy w tych czasach ktoś jeszcze zmywa tradycyjnie oprócz mnie, ale zacznijmy od wachlarza Naruto. Ja kojarzę Naruto oczywiście, nie wiem, czy wiecie, nie wiem, czy znacie mnie z tej strony, ale oglądałem kiedyś bardzo dużo anime różnych, czytałem też różne mangi, także dobra. Także wachlarz się prezentuje tak. Uuu. Dobra, ja go... Mam nadzieję, że nie zepsuję go. Jak się go rozkłada? A, tak. Uuu. Wy widzicie pierwsi, dopiero teraz widzę. Fajne. Jezu, jak chłodno, jak ja umieram, słuchajcie, te temperatury mnie wykańczają, ale chciałem powiedzieć, że pewnie wam wachluję tu w mikrofon, ale chciałem, słuchajcie, powiedzieć, że jak sobie przypomnę o białej sraczce, o minus 15 tysięcy stopniach, to naprawdę uwierzcie mi, że wolę topić się w gorącu, niż zamarzać i być ubrany w jakiś milion tysięcy bluz, koców, czapek, chustek, czegokolwiek. To w dwie strony to wolę jednak, jak jest upał, chociaż moje kocie się męczy, które gdzieś nawet nie wiem poszło gdzie.
Wiem, że są takie maty chłodzące. Na live'ach rozmawialiśmy o tym, słuchajcie, na Twitchu, że są maty chłodzące, ale jeszcze nie przystąpiłem do zakupu. Także, no, ale mam fajny wachlarzyk. Także jak będzie mi za gorąco, oprócz mojego wiatraka, w ogóle chciałem sobie kupić klimatyzer. Nie klimatyzator, ale klimatyzer. I zapomniałem zamówić. W sumie muszę, bo są takie upały. Podobno, słuchajcie, jak patrzę na pogodę w telefonie, w sensie na temperaturę przewidywaną gdzieś tam w kolejnych dniach, tak patrzę, 34, 35, 33, ja mówię, kurde. No dobra, zniosę to, ale są granice. Dobra, słuchajcie, idziemy teraz dalej. To mnie ciekawi. To jest jakaś, to jest brylo... O Jezu. Słuchajcie, to jest bryloczek, tylko nie wiem gdzie... O, gdzie mam go sobie przyczepić. Do kluczyków od auta, taką bombę wielką. To jest kula z Dragon Balla chyba GT, albo z Dragon Balla Z. W sumie nie wiem, teraz nie pamiętam już dokładnie. Ja pamiętam, że byłem ogromnym fanem, wielkim, gigantycznym fanem Dragon Ball GT. Tam, gdzie była Pan, ona była taka super bohaterka, znaczy super bohaterka. Każdy z nich był super bohaterem, ale ja ją bardzo lubiłem. Pan i ona była z dwoma, nie wiem, czy tam był mały Songo i taki jeszcze jeden koleś. Oni byli w trójkę i musieli znaleźć 7 kulek tych właśnie. Także i tu jest smok, który oplata te kule. To jest chyba nawet z intro, z openingu tego anime. I pamiętam piosenkę Dan dan kokoro ri tiri tiri dan dan. Tak było. No więc jest taki, słuchajcie, smoczek, bardzo, bardzo uroczy i bardzo, bardzo, bardzo ciekawy. Także i bardzo fajny. Nie wiem, gdzie go zawieszę, tylko no, do kluczyków auta to raczej średnio. Chociaż, nie wiem, zobaczymy. Moi drodzy, mamy teraz szklaneczkę i to jest z Dragon Balla Z tym razem. Czy ona jakoś zmienia kolor, czy coś? Chyba nie. Ale jak wiecie, ja bardzo szklanki lubię i mam nadzieję, że przetrwa ta szklanka długo u mnie, bo jest piękna. Jest bardzo O ja... Jaka ona jest Wow, jest, słuchajcie, jest świetna, zobaczcie. Tu ma oczywiście cztery gwiazdki na kulce. Uuu. Ej, podoba mi się. I jest, słuchajcie, jest mega pojemna. No i nie wiem, jak wam pokazać jej pojemność. No jest pojemna jak moja dłoń. <laughs> No jest, no nie wiem, do czego ją porównać, do telefonu. No to jest większa niż mój iPhone, no. Także no jest pojemna i Jezus. I jest fajna, lubię takie gadżety. Ten gadżet jest moim zdaniem idealny, naprawdę. Naprawdę jest mega piękna. Szklanka mi się bardzo podoba, ale jestem dalej zawiedziony, że nie mam karteczki, bo nie mam tego, wiecie, typowego drogi, znaczy sam sobie to zrobiłem, ale drogi geeku! Drogi geeku! Nie ma, wyparowało. Dobra, słuchajcie, mamy teraz tak, mamy teraz figurkę jakiegoś pana Tokyo Ghoul, Shu Tsukiyama się nazywa. Absolutnie nie mam pojęcia, kim on jest, kim on był, kim on będzie.
Nie wiem, coś może nie pamiętam, albo coś. Ale tutaj z tyłu, słuchajcie, jest pokazane, że on się jakoś przemienia? Czy coś? Jakąś taką rękę ma magiczną? Nie mam pojęcia, co on wyprawia, ten pan. Pan Shu Tsukiyama. Ale no jest figurka. Jeżeli wiecie, skąd to się wzięło i co to jest i kim jest ten pan, to możecie mi dać znać oczywiście w komentarzach. Ja sobie chętnie zobaczę. Może jakieś fajne, słuchajcie, może jakieś anime bym wrócił. Nie wiem, czy ostatnio pamiętacie, to było chyba na początku czerwca, jeżeli się nie mylę. Wróciłem do Sailor Moona, ale tego nowego, po remake'u. To jest, Jezus Maria, Moon... Nie pamiętam teraz, jak się nazywa ten remake. Ten najnowszy, on był z 2014 albo 2015 roku. Więc tam trochę odcinków sobie obejrzałem w nocy i tak dzielę sobie na raty, bo tam tych odcinków nie ma aż tak wiele, jakbym chciał. Bardzo, bardzo, bardzo lubię. Bardzo lubię, słuchajcie, ja się na czarodziejce z Księżyca wychowałem. Widzicie, jakie mną emocje targają na prawo i lewo. <laughs> No, także czarodziejka z Księżyca moim życiem była. Teraz wam powiem story time. Nie wiem, ile miałem lat. 4? Nie, nie wiem w sumie. To zawsze przed przedszkolem. Zawsze jak miałem iść, to siedziałem właśnie na łóżku i mama mnie nie mogła zawołać, wyciągnąć mnie z domu, bo leci czarodziejka, bo leci Bunny Tsukino, no. Potem jego księżyca działa i make up. I te sprawy. Ale fajnie by było, gdyby była taka Bunny Tsukino, taka czarodziejka z księżyca. Albo jakaś koszulka z nimi, albo jakieś takie berło, różdżka magiczna. Halo, pixelboxy. I słuchajcie, mamy ostatnią koszulkę, znaczy ostatnią, mamy ostatnią rzecz, jest to koszulka. Uwaga, ja wam pokazuję, wy widzicie pierwszy, ja widzę drugi. Nie wiem, kto jest, ale patrzę. O, z Dragon Balla. Chyba, czy nie? Chyba tak. Tak mi się kojarzy, że on był z Dragon Balla, ale mogę się mylić. No słuchajcie, Dragon Balla ostatnio raz oglądałem, jak miałem, nie, 10 lat? 11? I nie wracałem w sumie. I może wrócę właśnie do Dragon Balla GT. Słuchajcie, to jest myśl. Uwielbiałem pan. Ona była najlepszą postacią w tym całym anime. Naprawdę. No dobra. Więc mamy Pixelboxa anime. Chyba anime. No tak to wszystko wygląda. Ale ta szklanka to jest po prostu... To jest życie. To jest życie jak w Madrycie. Ona jest cudowna, ona jest piękna i wszystko tu jest fajne. No i ten brylok. Brylok zrobił robotę. Także naprawdę fajne rzeczy, ale brakuje mi karteczki. Brakuje mi karteczki, a gdzie jest ten wachlarz mój? O, i wachlarz jeszcze.
Także brakuje mi karteczki z tym takim fajnym, śmiesznym opisem jak zawsze. No niestety, zabrakło i nie ma też naklejki, żebym sobie mógł na moje cudowne biurko przylepić, bo patrzę, czy może gdzieś to wleciało, ale nie wleciało, przecież to było zaklejone, więc nie miało prawa nawet wylecieć. Także nie ma, nie dali dzisiaj w czerwcowym. Jestem ciekawy, czy tylko ja, czy u innych też nie. Napiszcie mi w komentarzu, czy, jeżeli ktoś z was oczywiście zamawia Pixelboxa, czy wy też tego nie dostaliście, bo jestem bardzo ciekawy. Nie wiem, jakoś tak smutno mi się zrobiło na serduszku, no ale trudno. Dobra, moi drodzy, będziemy kończyć tego unboxinga Pixelboxa czerwcowego. Ja mam nadzieję, że wam się podobał. Dla was lowki, kiski i besoski, was buziakuję mocno i słyszymy się w kolejnych unboxingach i ogólnie w filmach na kanale. Tak więc trzymajcie się, cześć, no i pa!